Chodźcie, pokażę Wam, czym jest karta ratownicza w pojeździe. Karta ratownicza jest bardzo ważnym elementem bezpieczeństwa pojazdu. Czasami może zdarzyć się tak, że mamy wypadek i straż pożarna, ekipy ratownicze muszą ciąć karoserię, żeby uwolnić osoby znajdujące się w pojeździe. Na takiej karcie ratowniczej mamy zaznaczone elementy, które mogą taką akcję ratowniczą utrudniać albo wręcz uniemożliwiać. Takie jak na przykład akumulatory, przewody, pewne elementy pod ciśnieniem, napinacze pasów bezpieczeństwa i tak dalej. Strażak, mając taką kartę, wie, że te elementy ma omijać, wie, gdzie one się znajdują. Zostało policzone, że jeżeli w samochodzie znajduje się taka karta ratownicza, to akcja może trwać nawet do jednej trzeciej krócej. Taką kartę umieszczamy w samochodzie pod przesłoną słoneczną po stronie kierowcy i jest to, nazwijmy, takie umówione miejsce, że ta karta ratownicza się tam znajduje i każdy strażak w Polsce, każdy, każdy ratownik, każda osoba, która służy w ekipach ratowniczych, wie, że ta karta ratownicza, jeżeli jest w naszym samochodzie, to ona właśnie w tym miejscu będzie. A skąd strażak wie, że karta ratownicza jest w samochodzie? Po to służy właśnie specjalna nalepka, którą umieszczamy na przedniej szybie, po lewej stronie, na dole od strony kierowcy. Ta nalepka też jest bardzo ważna, ponieważ no, dzięki niej właśnie strażak wie, że karta jest w samochodzie i sobie ją wyjmuje spod przesłony przeciwsłonecznej, a nie szuka jej sam gdzieś tam w internecie czy w aplikacjach, które zostały do tego celu stworzone i też karty ratownicze zawierają. Jest to o tyle ważne, że może być sytuacja taka, że czasami strażak nie wie, jaki model pojazdu właśnie mu się trafił, czy jest to silnik, nie wiem, spalinowy, czy hybryda, czy, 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 czy coś. No i może się zdarzyć tak, że tą kartę ratowniczą dobierze sobie złą. Dlatego bardzo ważne jest, żeby mieć tą kartę wydrukowaną i do tego właśnie nalepkę. A ty masz już kartę ratowniczą w swojej flocie?